Witam! Dzisiaj przygotujemy pizzę rzymską jak z włoskiej pizzerii, używając do tego specjalnej mąki, która ma dwanaście gramów białka na sto gramów. To jest klucz do idealnej struktury ciasta. Oto lista składników, które potrzebujemy. Na początek przygotujemy zaczyn. Mieszamy wodę z drożdżami i zostawiamy na dziesięć minut. W tym czasie do misy miksera wsypujemy mąkę, dodajemy zaczyn i wyrabiamy chwilę, aż składniki się połączą. Następnie dodajemy sól, potem oliwę i wyrabiamy ciasto przez dziesięć minut na średnich obrotach miksera. Gotowe ciasto przekładamy do naoliwionej miski i szczelnie przykrywamy folią. To ważne, żeby nie dostało się powietrze. Co trzydzieści minut rozciągamy i składamy ciasto w określony sposób, tak jak pokazałam. Powtarzamy ten proces cztery razy w ciągu dwóch godzin. Następnie wstawiamy ciasto do lodówki na dwadzieścia cztery godziny, aby dojrzało i nabrało idealnej struktury. Po tym czasie wyciągamy je i dzielimy na dwie części.
Każda część powinna ważyć około czterysta dwadzieścia gramów. Ciasto składamy, przekładając je z dołu do góry i z góry na dół, z lewej do prawej strony i odwrotnie. Z każdej części formujemy kulkę i zostawiamy w ciepłym miejscu na godzinę dwie do wyrośnięcia, ponownie przykrywając folią, aby nie wyschło. W tym czasie przygotowujemy składniki: sos pomidorowy i mozzarellę. Piekarnik rozgrzewamy do temperatury dwieście pięćdziesiąt stopni góra-dół. Ciasto delikatnie rozciągamy rękami od środka do brzegów, aby pęcherzyki powietrza przeszły na boki. Następnie smarujemy ciasto sosem i pieczemy osiem minut na dolnej półce piekarnika. Po tym czasie dodajemy mozzarellę i dopiekamy jeszcze trzy minuty na górnej półce, aż ser się rozpuści, a brzegi nabiorą złotego koloru i chrupkości. Efekt? Pizza jak z prawdziwej włoskiej pizzerii. Miękka w środku, wilgotna i lekka, z chrupiącymi bokami. To jest najlepsza i najbardziej udana pizza, którą kiedykolwiek robiłam. Na pewno Wam posmakuje. Koniecznie spróbujcie zrobić ją sami i dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie subskrypcję, kliknijcie w dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.